Ale teraz do siebie zapraszam pierwszą parę, czyli Darka Lwa i Marcina Xayoo Majkuta. Witam ciebie.
Witam cię, Ulfi.
Witam ciebie, Marcin.
Cześć. Se cupnę.
<laughs> Idzie lew. <laughs> Witam.
A sorry popro!
<laughs>
Xayoo! Dawaj!
O kurwa.
Dawaj, Xayoo!
Kurwa.
Nowa technika! Adzia!
Technika.
Technika oblanych spodni.
Już się mam, już się mam.
Kurwa. No to zaczęliśmy tak, że <laughs> wszystko
No chuj, nie?
Sorry, ale trening, trening, trening musi być zawsze.
<laughs> jest kwestia...
Wiedziałem, co podpisuję.
Dobra, jest kwestia powodziowa. No dobra, trudno, no nie możesz wody, nie, luz, ale jest jeden problem, nie, że tablet mi się zalał, ale dobra.
Kurwa mać. A chuj se go biorę.
<laughs> Będzie git.
Sorry, ale trening musi być zawsze. Trening pijanego węża.
Jasne. Witam cię, Darku.
Siema.
Witam cię, Darku, bardzo serdecznie, piany wężu.
Siema.
No wjebałeś się na pełnej. No. Szacuneczek.
Trening o każdej porze.
Trening o każdej porze. To jest nowa technika, rozumiem.
Tak jest, nowa technika, nowy styl pijanego węża przywieziony z Nepalu, także Robert, szykuj się, bo
Dziękuję ci. Wodę. Dobra, bym poprosił.